Jakim trójkątem ze względu na kąty jest trójkąt o długościach boków pięć centymetrów, siedem centymetrów, sześćdziesiąt milimetrów? Na początek te trzy długości boków ustalimy w jednej mierze. Centymetry, centymetry, milimetry. No to jest dość proste przeliczenie, to jest sześć centymetrów. Czyli mamy długości boków pięć centymetrów, siedem centymetrów i sześć centymetrów. Jak ustalić, czy ten trójkąt jest ostrokątny, prostokątny czy rozwartokątny? Bo mamy to zrobić właśnie ze względu na kąty. No i teoria. Jeżeli C jest najdłuższym bokiem, jeżeli C jest najdłuższym bokiem, to jeżeli a kwadrat plus b kwadrat odjąć c kwadrat będzie mniejsze od zera, to wówczas trójkąt będzie rozwartokątny. Jeżeli a kwadrat plus b kwadrat odjąć c kwadrat będzie równe zero, to wówczas trójkąt będzie prostokątny. I ostatnia zależność, jeżeli a kwadrat plus b kwadrat odjąć c kwadrat będzie dodatnie, to wówczas trójkąt będzie ostrokątny. Taka jest zależność, jeżeli mamy trzy długości boków i c jest najdłuższym bokiem. Patrząc się na nasze dane, to jest najdłuższy bok, a zatem ten odcinek nazwiemy sobie jako C, natomiast te dwa pozostałe odpowiednio jako A i B. Czyli odcinek A to jest pięć centymetrów, odcinek B to jest sześć centymetrów i odcinek C to jest siedem centymetrów. Warto byłoby oczywiście sprawdzić, czy w ogóle z tych odcinków można zbudować trójkąt, ale wystarczy to sprawdzić dla najdłuższego boku. Najdłuższy bok faktycznie jest krótszy od sumy dwóch pozostałych. I stosujemy w takim układzie ten wzór. A kwadrat plus b kwadrat odjąć c kwadrat równa się. Przeliczymy to, ile to jest. A, czyli pięć do kwadratu, b, czyli sześć do kwadratu i odjąć c do kwadratu i wyliczamy. dwadzieścia pięć plus trzydzieści sześć i odjąć czterdzieści dziewięć.
Z tych dwóch liczb wychodzi sześćdziesiąt jeden i odejmujemy czterdzieści dziewięć i wynik wynosi dwanaście. Patrzymy się, czy jest to wielkość dodatnia, ujemna czy równa zero. Na pewno ten wynik jest dodatni. Jest dodatni. A skoro tak, to ten trójkąt będzie właśnie trójkątem ostrokątnym. Czyli ten trójkąt, odpowiedź, ten trójkąt jest ostrokątny. I koniec zadania. Zadanie kolejne. Obwód trójkąta prostokątnego jest równy dziesięć centymetrów, a dwa jego krótsze boki pozostają w stosunku osiem do piętnastu. Wyznacz długości boków tego trójkąta. Rysunek. Niech to będzie A, niech to będzie B i niech to będzie C. Co my wiemy? Obwód tego trójkąta wynosi dziesięć, czyli już mamy pierwszą zależność. A plus B plus C równa się dziesięć. A dwa jego krótsze boki, no oczywiście skoro najdłuższym bokiem jest przeciwprostokątna, no to krótszymi bokami są oczywiście przyprostokątne i pozostają w stosunku osiem do piętnastu. No, żeby pasowało do naszego rysunku, no to to jest krótszy, to jest dłuższy, osiem do piętnastu. Czyli B przez A ma się jak osiem do piętnastu. Jeżeli pozbędziemy się A, czyli wymnożymy przez A, no to mamy już uzależnioną literkę B od wielkości A, to jest osiem piętnastych A. To mamy jako pierwszą zależność. To mamy jako drugą zależność. No ale brakuje nam trzeciej zależności, tylko że skoro mówimy o trójkącie prostokątnym, no to wiadomo, że mówimy o Pitagorasie. Stosujemy twierdzenie Pitagorasa. Patrząc się na ten trójkąt prostokątny, napiszę, że a kwadrat plus b kwadrat, czyli suma kwadratów przyprostokątnych, jest równa kwadratowi przeciwprostokątnych.
Uzależnijmy teraz sobie tak, to przepiszę, a to wpiszę zgodnie z tym. Czyli a kwadrat dodać osiem piętnastych a i do kwadratu równa się c kwadrat. Może zmieńmy kolejność stron, czyli c kwadrat będzie równe. No to przepiszę, natomiast osiem piętnastych a i do kwadratu, no to po kolei podnosimy. sześćdziesiąt cztery, to jest to do kwadratu, w mianowniku dwieście dwadzieścia pięć i jeszcze literka a też do kwadratu. C kwadrat będzie równe. Samo a kwadrat to jest dwieście dwadzieścia pięć dwieście dwudziestych piątych a kwadrat. No i jeszcze plus to. Możemy teraz do siebie to dodać. Czyli c kwadrat będzie równe dwieście osiemdziesiąt dziewięć dwieście dwudziestych piątych a kwadrat. To jest c kwadrat uzależniony od a kwadrat. No więc pierwiastkujmy obie strony. Więc sam odcinek c to jest tak. Pierwiastek z dwieście osiemdziesiąt dziewięć to jest siedemnaście. Pierwiastek z dwieście dwadzieścia pięć to jest piętnaście. No i to spierwiastkujemy, to jest a. No i spójrzmy, co my tak naprawdę mamy. Literka B jest uzależniona od A. Wielkość C jest uzależniona od A. Więc to wszystko wstawiamy teraz do tego równania. I tak, przepisujemy to równanie, czyli A pozostaje A. W miejsce B wstawimy osiem piętnastych A i w miejsce C wstawimy oczywiście siedemnaście piętnastych A. No i obwód ten wynosi dziesięć. No jak widać, z tego równania już dość prosto nam będzie wyliczyć A. Jeżeli wiem, że A to jest piętnaście piętnastych A, dodać osiem piętnastych A i dodać siedemnaście piętnastych A i to jest dziesięć, to ile tego mamy? Na pewno są już te same mianowniki. piętnaście plus osiem to jest dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy plus siedemnaście to jest czterdzieści. czterdzieści piętnastych A i to jest dziesięć. Możemy jeszcze skrócić przez pięć. osiem, trzy.
Uzyskaliśmy osiem trzecich A to jest dziesięć. Aby wyliczyć A, no to dzielimy przez osiem trzecich, ale to jest to samo co razy trzy ósme. Czyli odcinek A to jest dziesięć razy trzy ósme. Jeżeli to skrócimy przez dwa, to odcinek A wyniesie piętnaście czwartych centymetra. I jak wyłączymy całości, trzy całe i trzy czwarte centymetra. Już odcinek A mamy. Jak znajdziemy B i C? No B wyliczymy stąd, a C wyliczymy właśnie stąd. Czyli B to będzie równe osiem piętnastych i razy, i teraz A. Ale żeby wyliczyć, to wstawimy oczywiście tę formę. piętnaście czwartych. Piętnastki się skrócą, czwórka z ósemką i wyniesie dwa centymetry. Natomiast C to jest siedemnaście piętnastych razy A i też tej formy użyję. siedemnaście czwartych, czyli cztery całe i jedna czwarta centymetra. No teraz, żeby to w jednym miejscu już sobie odpowiedzieć na to pytanie, tu mamy A, tu mamy B, tu mamy C. Mieliśmy wyznaczyć długości tego trójkąta. Odpowiedź: długości boków tego trójkąta to wcale nie musi pisać A, B, C. Po prostu mieniamy trzy i trzy czwarte centymetra, dwa centymetry i cztery całe i jedna czwarta centymetra. To są długości boków tego trójkąta o takich warunkach zadania.